Jakiś czas temu HTC wprowadziło cichaczem na rynek średniaka, którego bardzo głośno reklamowało jako najtańszy czterordzeniowiec na rynku. Czy on się w ogóle sprawdził w praktyce i czy opłaca się go kupić? Na to pytanie odpowiem sobie właśnie w tej recenzji. Witajcie, z tej strony Karllos i dzisiaj przetestujemy sobie HTC Desire 500. Pierwszy kontakt wzrokowy z HTC Desire 500 jest bardzo przyjemny, głównie dlatego, że telefon posiada bardzo oryginalny design, co w tych czasach do częstych przypadków nie należy. Mam tutaj na myśli kształt bryły, układ poszczególnych elementów obudowy oraz właściwie wszystko, co związane jest z wyglądem tego smartfona. Z pewnością nie zostanie on pomylony z żadnym innym modelem. Jeśli chodzi o obudowę, to bardzo fajnym rozwiązaniem jest w tym przypadku zdejmowana klapka, która jak widzicie nadaje całą kolorystykę Desire 500, dlatego jeśli po prostu nam się kiedyś porysuje, możemy kupić nową w zupełnie innym kolorze i nasz HTC będzie wyglądał jak nowy telefon. A jak już mamy zdjętą klapkę, to warto wspomnieć, że na rynku dostępne są dwie wersje tego telefonu, SIM i Dual SIM, i w tym drugim przypadku miejsce na karty znajdziemy po prostu analogicznie po drugiej stronie na tej samej wysokości. Obudowa wykonana jest z plastiku, raczej myślę, że można go określić jako plastik dobrej jakości, natomiast zdecydowanie minusem jest tutaj wystający ekran, który po prostu nadstawiony jest do porysowania przy pierwszym lepszym upadku. Szczerze powiedziawszy, nie testowałem tego telefonu w taki sposób, ale z ekranem mogłoby być faktycznie źle. Ale jeśli nie rzucacie telefonem, to myślę, że nie powinniście mieć w tym przypadku jakiegoś problemu. Wokół obudowy znajdziemy kolorowy pasek, który w pewnym momencie się kończy i tworzy dwa przyciski do regulacji głośności, które chodzą luźno, swobodnie i nie utrudniają pracy z urządzeniem. Jeśli chodzi o trzymanie telefonu w rękach, to mimo tego, że urządzenie posiada troszkę szersze wymiary, nie ma problemu z jego obsługą. Na początku co prawda czuje się różnicę po przesiadce z jakiegoś węższego telefonu, ale po 10 minutach kompletnie o tym zapominamy. HTC Desire 500 posiada ekran o przekątnej 4,3 cala i rozdzielczości zaledwie 480 na 800 pikseli oraz 217 ppi. I powiedziałem niestety troszkę na zapas, bo obrazek nie jest na tym ekranie tragiczny, jest powiedzmy w porządku, ale jeśli popatrzymy na telefon z bliższej odległości, no to będą zauważalne już tutaj malutkie piksele. Po prostu przy takich wymiarach producent mógł pokusić się o zainkludowanie wyższej rozdzielczości. Mimo tego nie wyobrażajcie też sobie jakiejś tragedii, bo kąty widzenia są tutaj rewelacyjne, nie ma żadnych, nawet najmniejszych zawahań przy przechylaniu telefonu, dlatego podglądające babcie w autobusach na pewno się ucieszą. Kontrast również jest bardzo dobry, dlatego całość daje po prostu akceptowalny wyświetlacz, ale bez jakiegoś takiego wow. Desire 500 to czterordzeniowy procesor Snapdragon 200 o taktowaniu 1,2 GHz ze słabszym procesorem graficznym, 1 GB pamięci RAM oraz 8 GB pamięci wbudowanej z możliwością jej rozbudowy o dodatkową kartę pamięci. I tutaj niestety wiele osób będzie zawiedzionych, ale ten czterordzeniowy procesor wydajnościowo wypada niekorzystnie jak na tak dużą ilość rdzeni. Dzieje się tak głównie dlatego, że są to troszkę starsze technologiczne rdzenie, a całość jako telefon pod względem wydajności można porównać na przykład do Samsunga Galaxy S2. Nie oznacza to oczywiście, że odbija się to w jakimkolwiek stopniu na korzystaniu z telefonu. Mamy tutaj do dyspozycji Androida 4.1, ale ten Desire 500 dostanie na pewno w najbliższym czasie aktualizację do Androida 4.3. Pamiętajmy, że znajdziemy tutaj również autorską nakładkę od producenta, czyli HTC Sense 5.0 z BlinkFeedem, czyli takim ekranem z kafelkami, na którym mamy całą aktywność z portali, które sobie sami podepniemy. Wygląda to co prawda efektownie, można dosyć fajnie go sobie dostosować, ale szczerze powiedziawszy nie przekonuje mnie to do końca swoją użytecznością.
Całość, czyli system w telefonie działa dobrze, bez większych zarzutów. Zarówno przeglądarka internetowa, jak i YouTube nie sprawiają żadnych kłopotów, dlatego odpalimy sobie tutaj również wszelkiego rodzaju gry, od Angry Birds do Hill Climb Racing, czy nawet bardziej wymagających tytułów. Z domyślnych funkcjonalności szczególną uwagę zwróciła na siebie opcja znajdująca się w albumie zdjęć, która pozwala nam na utworzenie automatycznej prezentacji fotek z muzyką, które sobie wcześniej wykonaliśmy. Oczywiście to jest dobre jako jakiś tam bajer i dodatek do telefonu, ale mimo wszystko robi pozytywne wrażenie na użytkowniku. HTC Desire 500 wyposażone jest w Beats Audio, czyli technologię, która już teraz nie będzie pojawiała się w nowych telefonach od HTC, bo niedawno producent odsprzedał wszystkie swoje udziały właśnie firmie Beats Audio i troszkę szkoda, bo przykładowo w HTC One ta technologia zrobiła na mnie ogromne wrażenie. W tym przypadku natomiast Beats Audio możemy włączyć jedynie po podpięciu słuchawek do urządzenia i w ogóle mam wrażenie, że w porównaniu właśnie do HTC One dostajemy tutaj jakąś taką okrojoną, budżetową wersję, także melomani nie będą zachwyceni kompletnie. Generalnie telefon pod tym względem po prostu dorównuje innym smartfonom w swojej klasie cenowej. Jakoś tak wyszło, że nie powiedzieliśmy sobie jeszcze nic o aparacie. Główny aparat to 8 megapikseli z lampą błyskową, który robi przyzwoite zdjęcia. Nie są złe, nie są też idealne, po prostu są i tyle w temacie. Dostajemy tutaj natomiast bardzo wygodny interfejs samego aparatu, który pozwoli nam na szybkie zrobienie kilku zdjęć jednocześnie albo szybkie wybranie ładnego filtru.
Podsumowując tak szczerze, po tym telefonie spodziewałem się zdecydowanie mniej, także pod wieloma względami jestem zaskoczony. Bardzo podoba mi się design tego telefonu, ponieważ, tak jak powiedziałem na początku tej recenzji, jest przynajmniej nowoczesny, wyróżnia się po prostu z tłumu. Jeszcze raz wielkie brawa dla projektantów HTC. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, mogłoby tutaj właśnie być troszeczkę lepiej, także tutaj jest mały minus. No i jeżeli chodzi ogólnie o średniaka, myślę, że mogę zdecydowanie polecić ten telefon osobom, które właśnie szukają telefonu, który będzie chodził, będzie spełniał swoje wymagania, ale nie będzie flagowcem. No, zawsze wiecie, jak spotkacie znajomych, to będziecie mogli powiedzieć, że macie telefon czterodniowy i wcale nie musicie mówić, jak on wydajnościowo się sprawdza. To wszystko w tej recenzji. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych technologicznych materiałach. I pamiętajcie, teraz już na pewno materiały będą częściej, regularniej i dopowiedzcie sobie jeszcze, jakie będą. Trzymajcie się.